Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER kropka P L. Jesteśmy na trybie G T A i dziś będę wam prezentował nowe bajerki, które wdrożyłem na tym trybie. Ten tryb jeszcze nie jest odpalony, nie jest, nie wystartował w ogóle, ale już dzisiaj pokażę wam, e, co planuję zrobić, co planuję przygotować, co już wdrożyłem. Jak widzicie, macie obywateli, tych, o których pisaliście. Generalnie ten tryb był troszeczkę martwy, bo tutaj tak naprawdę jeśli jedna osoba była na serwerze, to czuła się jak w filmie Jestem Legendą, bo no była sama po prostu, sama w tym mieście była, na tym mieście nie było żadnych ludzi, żadnych N P C-ków, nikogo. E, no to było takie mega, e, biedne G T A. Teraz zrobimy tutaj mega odpał, e, bardzo daleko to rozbuduję, myślę, że to nawet bardziej rozbuduję niż, jeśli chodzi o funkcjonalności, niż R P G. E, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mm, wczoraj siedziałem całe jedenaście godzin przy pracy na tym trybie. Całe jedenaście godzin pisałem jakieś modyfikacje, e, przerabiałem mapy, konfigurowałem, budowałem. Całe jedenaście bitych godzin, yy, cały dzień poświęciłem generalnie. Nie wiem, wczoraj jakoś, jakoś tak mnie wzięło, mm, poczułem mega wenę, yy, i dość sporo zrobiłem. I już wam pokazuję co. Za chwilę też o, powinni się teleportować do mnie moi ochroniarze, których chciałem wam tylko zaprezentować, ponieważ na wstępie ich nie planuję wdrażać na tym serwerze. Yy, Zrobiłem ochroniarzy, których by można było wynajmować, ale nie chcę za bardzo podejmować tego tematu i nie chcę tego od razu też wprowadzać. Jeśli to będzie wprowadzone, to to będzie, nie wiem, bardzo, da-, bardzo dalekiej przyszłości, jakieś za dwa miesiące w plus i to będzie powiedzmy tylko dla jakichś takich wybrańców, którzy... To, to będzie tak jak miecz Tyraela na R P G, czyli bardzo trudne do zdobycia po prostu. Eee, nie wiem, powinni się już do mnie tepnąć, chociaż przed chwilą byłem na jednym bossie, to chyba jeszcze tam zostali i walczą z nim. Eee, nie wiem, przelecę się tak szybciutko gdzieś dalej. No dziwne, już powinni tutaj być. No dobra, e, poczekamy, pewnie się podczas odcinka pojawią. A w międzyczasie pokażę wam, co tutaj nowego powstało. Zobaczcie. Mamy, mamy obywateli i są ci obywatele przeróżni. Zobaczcie, tutaj jest jakiś lekarz, tutaj jest jakaś laseczka szatyna. E, no, pobiegła, chyba mnie olała. Tu kolejna laseczka. E, Różni są, różni są, przeróżni, dlatego myślę, że to jest fajne, że oni wyglądają inaczej. W tym momencie z, z nich nic nie dropi, po prostu można ich zabić albo można zaatakować. E, jeszcze nie wiem, czy chcę, żeby z nich jakikolwiek drop był. Mm, może zrobię jakiś losowy, że powiedzmy z co któregoś na przykład coś wypadnie, ale jeszcze zastanowię się nad dropem. E, tutaj też widzieliście przed chwilą Straż Miejską. Poczekamy, aż ona sobie wróci. Straż Miejska to jest po prostu taki N P C, który pilnuje porządku w mieście. Mm. Jeśli zaatakujemy jakiegoś gracza, jeśli zaatakujemy jakiegoś N P C-ka, jakiegoś potwora, jakąś mafię, czy coś, to Straż Miejska zareaguje i zacznie atakować. Jeśli ktoś nas zaatakuje, to Straż Miejska również będzie go atakować, więc to jest też przekozackie. Yy, bardzo fajnie mi to wyszło, cieszę się, że właśnie w taki sposób, zobaczcie, jest Straż Miejska, zaatakuje obywatela.
O, giń tu dziewczyno, nie słuchasz, zła zupa była, zimna była zupa. O kurde, widzą mnie. I popatrzcie, już biegnie do mnie i będzie mnie atakował, będzie chciał mnie e, zabić. E, teraz mi nie zadaje obrażeń, bo jeszcze mu nie dałem jakiejś... Po... O, o, jest tak, właśnie na to czekałem. To są mo moi bodyguardzi. Wiecie, co z nim zrobić. No, e, Grucha i Roman, to są moi bodyguardzi, to jest moja ochrona, o którym wam mówiłem. Nie chcę tego od razu wprowadzać, ale zobaczcie, to jest przekozackie. Jeśli ktokolwiek mnie zaatakuje, Roman i Grucha startują i wiedzą, co, co robić z, z strażą miejską. O kurde, zabili, straż miejska <laughs> zabiła Gruchę i przybyła, przybyła, no, snajper przybył i, i jeszcze jakiś, jakaś policja. O, zaatakowałem, dobra, niech mnie zaatakuje. Kurde, ale ich tutaj się pojawia. Roman, co ty? Czemu mnie nie bronisz? Roman, Romek. No, to mnie cieszy. No i to jest przekozackie, zobaczcie, naprawdę wojna się toczy, mimo że jestem sam na serwerze, jest jakaś interakcja, jest zabawa, jest, jest co robić. E, teraz mi jest znacznie łatwiej, bo mówię, zro- zrobiłem sobie tych ochroniarzy, ale ja ich nie będę wdrażał na samym początku, więc nie czekajcie, nie pytajcie, czy oni będą. Chciałem wam tylko do dzisiaj pokazać, że coś takiego już przygotowałem, być może w przyszłości to wprowadzę, ale na pewno w dalekiej przyszłości, czyli jakiś miesiąc, dwa miesiące po starcie w ogóle G T A, jeśli, jeśli w ogóle. No ale pomyślałem, pokażę wam to dzisiaj. Dobra, dobijcie tą straż miejską i lecimy dalej. Straż miejska oczywiście reaguje na wszystkich. Jeśli mafia was zaatakuje, to też będzie atakować. Na czacie macie informację, ile zadajecie. No i cóż, lecimy dalej, lecimy dalej. Ja sobie włączę game moda, żeby nam nie przeszkadzali, dam sobie speeda. Pokażę wam jeszcze od razu tych ochroniarzy, jak to działają. Oni po prostu za nami wszędzie chodzą i to jest super. Ja ich trochę uzbroiłem, zobaczcie, jeden ma policję, jeden ma garniturek. Eee, speed, ok. Jak polecimy bardzo daleko i oni nie nadążą, to od razu się do nas tepną, więc to jest też przekozackie. Eee, na tej mapie, na tej mapie głównej ee, citizenowie, boże, nie citizenowie, tylko ci mm, obywatele, yy, spawnią się w losowych miejscach, gdzie są domki najprzeważniej. Czyli tutaj też gdzieś się za chwilę zaczną pewnie pojawiać obywatele. Yy, no chwilowo jeszcze nie widzę żadnego. O, jest już, tak jest. Mamy już tu kolejnego obywatela. O, i tam jest kolejny obywatel. A tu też mamy mafię, mafię. O, chyba mnie zaatakować chcieli. O, zaatakowali mi Gruchę. Nie, Romana. No i tak czy inaczej oni się będą zaraz próbowali... Ojej, tu jeszcze jakiś słod przybieg. Zmutowany, dziwny. E, czasem się może zdarzać, że pojawi wam się, e, to od razu was uprzedzam, że pojawi się jakiś powiedzmy dziwny potwór, który no, się nie zespawnił tak jak powinien. Bardzo rzadko, ale to nie ma znaczenia i tak drop będzie taki sam jak powinien. E, co jeszcze? W ścianach czasem mogą się N P C-ki spawnować i tak dalej. To, to jest dość, dość normalne. O, ninja. Ninja się spawni tak w dość losowych miejscach, bym powiedział.
Z nich też można głowy, głowy ninja zdobywać. E, dobra, jeśli chodzi o to miejsce, to już jest może to wszystko. Jeśli chodzi o bossy, które będą dawać wam questy, już to też wprowadziłem. Wielu z was pisało, żeby zrobić to na spawnie. Wielu z was pisało znowu też, żeby zrobić to na głównej mapie. Głosy były dość podzielone, jednak większość głosowała za tym, żeby jednak to było na głównej mapie. No i tak też zrobiłem, żeby wam nie utrudniać, zrobiłem to w tych samych miejscach, w których były stare bossy, yy, czyli, czyli powiedzmy... Czyli powiedzmy tutaj. Jak doskonale wiecie, jeden N P C tam był, on się nazywał chyba Czarny Murzyn, a teraz jest on tutaj. Jest to John. John sobie tutaj biega, klikacie prawym na Johnie i możecie sobie wybrać questa. Przypominam, żeby wykonać na przykład drugiego questa, trzeba mieć najpierw pierwszego wykonanego, żeby mieć trzeciego, to trzeba mieć wiadomo drugiego, e, czyli generalnie po kolei trzeba questy robić. E, wymyśliłem już, co będzie jako czwarty, e, czwarty quest. Bo wiadomo, pierwszy to jest zazwyczaj zabijanie mafii, drugi to jest zabijanie jakiegoś bossa na mapie, trzeci to jest obrabianie banku, a czwarty to jest pomysł jednego z was, jednego z moich widzów, za co dziękuję mu serdecznie, w ostatnim odcinku mi to napisał, napad na prezydenta. Według mnie to jest genialny pomysł i na pewno w przyszłości zrobię takie mapy, w których będzie trzeba... E, nie napad, tylko... no napad w sumie. Tak, trzeba będzie po prostu zabić prezydenta. Będą prezydenci, będzie miał na pewno pełno ochroniarzy, yy, wzmocniono, albo w jakichś wieżach będzie, albo w Białym Domu, nie wiem, coś przekozackiego się wymyśli, ale pomysł wy-, wydaje mi się genialny, yy, i na pewno, na pewno go wdrożę. Wiadomo, im, im kolejna misja, tym trudniejsze te misje i tym bardziej takie prestiżowe, jeśli chodzi o szacun na mieście. E, co my tu mamy? Zobaczcie, tutaj parę nowych lokacji zostało wykorzystanych, których wcześniej nie było. Na przykład tutaj macie labor-, laboratorium botanika, czyli tak naprawdę dealera Kenjiego. Jeden z questów, które możecie przyjąć, to jest właśnie zabić Kenjiego. Tutaj macie taki mały parkour, przeskakujecie to, dochodzicie sobie tutaj, tutaj i macie drzwi do laboratorium jego. Otwieracie, wchodzicie na dół i co my tu mamy? I mamy Kenjiego. Tak jest, biega z łomem, e, pilnuje swoich roślinek. Tutaj ma jakieś statywy, jakieś kurde alchemie. To tutaj widać, dealer się bawi w produkcję. No i wiadomo, musicie go, musicie mu kości tam połamać. Jak go uderzę raz, on mi odda pewnie. Wyłączę game moda, on mi odda. No i moi ochroniarze zrobią wszystko już za mnie. Ale normalnie musicie go zabić solo, e, aby wam zaliczyło questa. Trzy razy trzeba go zabić, jest tam jeden taki quest. Zresztą dojdziecie do tego sami. W sumie zobaczę, czy mam jakieś questy. E, zadania. Zadania info. Nie mam żadnych questów w tym momencie. Dobra, to mogę olać. E, te questy zrobiłem troszeczkę lepiej niż na R P G u. Wiadomo, i za każdym razem, kiedy coś robię od zera, to robię to troszeczkę lepiej. E, coraz większe doświadczenie w tym nabywam. Akurat tego nie chciałem, to od razu z rozwalę S P Area pięć, żeby nie zapomnieć później. I za chwilę wam pokażę, za chwilę wam pokażę banki. Myślę, że to też będzie dość fajne.
A nawet nie banki, co może... Chociaż tak, banki. Cztery banki będą do obrobienia. Bank północny, południowy, zachodni i wschodni. Na chwilę obecną trzy z nich już skończyłem. Więc no, jesteśmy dość blisko, jeśli chodzi o banki końca. Jeden jeszcze mi został, ale on jest totalnie do, do przebudowy, bo no, dość brzydko wygląda. Ale pokażę wam to, co już jest zrobione. Ja jeszcze tylko z tymi liściami się pobawię. Ok. Jeszcze te dwa drzewka. I zaraz ruszamy. No i dobra, wszystko. O, tam jeszcze coś zostało. Tak. Dobra, a i tu. No i super. O, Isis. Kamikadze. Boom. Yy, M V T P Bank jeden. Bank jeden już znacie, doskonale znacie, ponieważ byliście tutaj e, podczas pierwszego odcinka. To jest bank spółdzielczy w tym momencie, bo tutaj jest bank wschodni. Jak wiadomo, bank wschodni jest bank wschodni spółdzielczy, więc tak sobie szybko to go nazwałem, ale robocza nazwa to jest bank wschodni, więc bossowie też będą wam mówić, że to jest bank wschodni i tu musicie trafić. W sumie jeszcze wam pokażę jedną rzecz, e, nim tu wejdę. Home Putin? Nie mam. A to wam nie pokażę. Tak czy inaczej, przy tym miejscu, gdzie teraz byłem, tam obok stał właśnie Putin. No i, i tam u niego mogliście też podjąć questy, ale sami to na pewno sami znajdziecie bez problemu. No wiadomo, tu jest pierwszy skarbiec, trzeba przejść to, to wszystko, dostać się tutaj do skarbca, wejść tutaj i macie questa ukończonego. To jest taki jeden z najmniejszych banków. Ale pokażę wam inny. M V T P Bank. Oczywiście jak będzie już serwer startował, to ja sobie zrobię takiego questa, nagram wam go od zera, pokażę wam, jak go będę robił, żebyście też skumali jakby o co chodzi. To jest bank drugi i to jest tak, jak już wielu z was zauważyło, tak, też tutaj jest informacja, Paydayowski Bank. Kto grał, ten, ten zna go. I to jest Bank Zachodni W B K. E, oczywiście droga jest tędy, tędy. Tutaj są takie... Hmm, tu jest dużo tak naprawdę w każdym banku informacji na temat tego, jak go obrobić. I to są takie informacje ode mnie. Czyli krótko mówiąc, patrzcie, biegacie sobie tutaj, biegacie, biegacie i tu macie jakieś drzwi do skarbca. I pisze, aby otworzyć drzwi, należy aktywować trzy płytki naciskowe. Trzy osoby muszą odnaleźć płytki, a, jedn, a jedna przejść przez drzwi. Czyli co? Już z tego tutaj, co piszę, wynika, że cztery osoby muszą być do zrobienia w ogóle tego banku, do obrobienia, bo trzy osoby muszą gdzieś tam te płytki nacisnąć, a jedna będzie musiała przejść przez drzwi. I gdzie są te płytki? No te płytki bardzo łatwo znaleźć, wystarczy troszeczkę tutaj pobiegać po biurze i co? I tu macie, o, jest jedna płytka, pisze, płytka aktywująca drzwi skarbca, okej. Zawsze jest informacja, więc ja wam to naprawdę, tutaj jest druga płytka, jest. No i trzecia płytka jest tutaj też gdzieś obok.
Nie ma tutaj, to będzie w tym drugim pokoju. O, o i jest tutaj. Jak wszystkie trzy osoby staną na tych płytkach, to tamte drzwi się otworzą. Te tutaj. Oczywiście musicie stać na nich. Yy, wtedy ta osoba będzie mogła przejść. Jak ta jedna osoba przejdzie, no to ona od środka będzie mogła tymi już o tutaj kładkami otworzyć każdemu te drzwi. Więc to jest takie... E, troszeczkę trzeba po prostu pomyśleć w tym banku, prawda? E, tutaj jest co? Tu macie strażników, oni stoją na płytkach. Jak ich dopiero zabijecie, to wtedy te drzwi się dalej otworzą. To są takie... O, właśnie. I teraz... O, kolejny. Dobra. Obie muszą być zwolnione. Jedna nie wystarczy. Ach, już było prawie, a tu jeszcze... Coś często mi się ten strażnik respi. Ojej, to muszę to zmienić, bo to za częste jest. Co mi tutaj za policjant C I A? Wypadł mi stąd. No faktycznie, ten się za szybko respi, będę musiał to poprawić. W sumie ten tak samo. Ale to dobrze, że, że przetestowałem jeszcze to, na pewno to poprawię. W sumie tutaj wszyscy się tak jakoś szybko respią. Generalnie resp jest sto dziewięćdziesiąt sekund i taki będzie na pewno. No tak czy inaczej, jak widzieliście, jak są już dwie rozwalone, to te drzwi się otwierają. To sobie przechodzicie dalej i tu macie znowu kolejne drzwi. To są takie małe łamigłówki, one są dość proste, ale chodzi o to, żeby przejść jak najdalej do banku. Dobra, jesteśmy już tutaj, to już jest blisko banku. W sumie jesteśmy praktycznie w banku, bo bank jest tu. Tu jest bank, później już tylko jedna osoba musi tu wejść. I bank się otwiera, właśnie. I szybko się przechodzi. O, udało się jeszcze. Tutaj można ręcznie później komuś otworzyć, jak ktoś już wejdzie. No i macie skarbiec, wchodzicie do skarbca, bank obrobiony. To są questy. To są questy, które trzeba po prostu przejść. Za wykonanie tych questów będziecie dostawać dolary. Myślę, że na chwilę obecną to będzie jakby najważniejsza forma zdobywania dolarów. Każdego questa możecie robić codziennie, co dwadzieścia cztery godziny, więc myślę, że to też jest super, bo wiadomo, będziecie mogli go ponawiać i znowu zdobywać dodatkowe dolary, które pozwolą wam na zakupienie jakichś nowych przedmiotów. Jeśli chodzi o te przedmioty, to też może wam coś pokażę. Albo jeszcze nie. M V T P Bank cztery. Pokażę wam ten czwarty bank, ten, z którego jestem w sumie najbardziej zadowolony. Eee, tak, to jest mega duży bank. O, tutaj też już autobus z wieśniakami. Dobra, biegniemy szybko, szybko, szybko do przodu, przed siebie. Eee, za chwilę się pojawią mm, ochrona i tak dalej. Mm, tutaj jest bramka, którą można przejść tylko jeśli się ma kartę. Żeby mieć kartę, no to trzeba ją zdobyć. Kartę posiada menadżer banku i macie też informację, aby przejść dalej potrzebna karta menadżera banku. Wymagana karta B dwieście osiemdziesiąt. No i co? I trzeba znaleźć menadżera banku. Aha, tutaj nikt się nie spawni, bo jeszcze nie uspawniłem spawnu. Tak, tutaj gdzieś, gdzieś będzie się pojawiał na pewno menadżer banku. Jak będziecie mieć, jak go spotkacie, zabijecie go, dostaniecie kartę. No i wtedy użyjecie tej karty i będziecie mogli przejść przez te drzwi. E, wiadomo, każda osoba musi mieć jedną kartę, żeby przejść.
Im więcej osób, tym więcej kart i lecicie dalej. Musicie po prostu znaleźć odpowiednią drogę. E, co tutaj macie? O, kolejna podpowiedź. Tu jest magazyn. Uwięź minimum dwóch pracowników banku, aby otworzyć, e, aby odblokować drzwi. Czyli krótko mówiąc, tutaj macie drzwi. Musicie wrzucić tutaj na te płytki naciskowe dwóch strażników i wtedy się otworzą właśnie te drzwi tutaj. W sumie spróbuję wrzucić, akurat mam tych ochroniarzy. Niech oni tam wejdą. Dobra, może wejdę ja tam pierwszy. Ej, czy tam była dziura? Czy mi się wydawało? Tak, dziurka. To trzeba naprawić szybko. No, chodźcie, strażnicy moi. Grucha! Ile mam czekać? Chyba was zwalniam. Eee, dobra, olać ich. Tak czy inaczej, jak, jak wejdzie tutaj grucha i wejdzie tutaj... Nie, no nie wejdą, nie uda się. Jak wrzucicie sobie tutaj dwóch strażników, to nie jest trudne, bo wystarczy ich uderzać i tam wrzucić, to te drzwi się otworzą i wtedy możecie biec dalej. Więc przechodzimy dalej i co my tu mamy? Tu będzie strażnik, tu będzie strażnik stał, więc te drzwi będą zamknięte. Trzeba będzie ich pokonać, żeby te drzwi się otworzyły. Lecimy dalej. Eee, no i tutaj wiadomo, tu jeden musi stanąć. No bo ja przelecę tak szybko, to też powinno zareagować. O, i się otworzyło. No i tu macie już safe. A żeby wejść do safe'u, trzeba mieć T N T. T N T można znaleźć w banku, można je też kupić w sklepie. I ja sobie odpalę T N T. Mam T N T, to jest skarbiec już. Wkładamy T N T, zaraz ono wybuchnie. I rozwalone. I super, możecie wejść do banku, do środka. I jesteście w środku. No i tak przekozacko to wygląda. I oczywiście to się, widzicie, od razu odnawia. Eee, no i obrobiliście kolejny bank. W taki sposób to będzie wyglądać. Oczywiście to będzie mega przygoda, jak będą N P C-ki, jak będzie walka, będziecie mieli broń, będziecie musieli ich zabijać. Eee, super, super. Naprawdę fanu będzie na pewno co niemiara. Eee, no i cóż, na chwilę obecną myślę, że z prezentacji to będzie chyba wszystko, chociaż może jeszcze nie. Może jeszcze span. Na spanie też wprowadziłem kilka nowych N P C-ków, kilka innych udogodnień, e, które Wam zaraz sekundkę pokażę. Sklep z bronią. No to już pewnie się, dom-, jak domyśliliście, macie tutaj pistolety, shotguny, klikacie prawym na N P C-ku, dajecie głowy mafiozów i dostajecie bronię za to. I tu macie, widzicie, różne bronie, które już widzieliście lub nie. E, te bronie też zostały zmodyfikowane. Co prawda jeszcze nie są wprowadzone te zmodyfikowane, to są te stare. E, te zmodyfikowane wpro-, e, zaraz wkrótce, w sumie zaraz po tym odcinku, dodam je do sklepu. One są lepsze niż te, kiedy, które kiedyś były na G T A. Krótko mówiąc, mają lepsze magazynki. Znacznie więcej wchodzi do nich naboi i część broni znacznie szybciej się przeładowuje. E, dobra, tu mamy karabiny i snajperki. Jak widzicie, tutaj już głów trzeba znacznie więcej. Jest tego też sporo.
I tutaj macie granaty yy, i amunicję. No, trzy główki, macie stak naboi. Naboje też bardzo często wypadają z potworów. Z głów Al-Kaidy macie wszystkie takie materiały wybuchowe. Widzicie, dwie głowy to jest dwie, dwa naboje do bazuki, dwie pięć głów Al-Kaidy to jest granat. Yy, granat oślepiający to jest też dwie głowy. O, granat odłamkowy to jest dziesięć głów, to już znacznie więcej. Yy, w taki sposób to na dzień dzisiejszy wygląda. Yy, co jeszcze? Co jeszcze? Yy, przelecimy sobie tutaj. Tu jest safe. Tutaj już, o, zbroje i prawo jazdy. Zobaczcie, mamy tak, mamy policjanta i u policjanta klikamy na niego prawym i możemy sobie zakupić dowolny ekwipunek. E, wiadomo, zwykły biały garnitur, zwykły czarny garnitur, zwykły wojskowy, znaczy zwykły wojskowy garnitur. To jest jakby już ironowy sprzęt, to jest złoty, to jest e, mm, skórzany. No i tu jest diaksowy, czyli policyjny. Oczywiście macie też naboje. Naboje są, myślę, stosunkowo... E, hmm, w sumie mógłbym chyba jeszcze je obniżyć. Z nabojami muszę się zastanowić... Hmm, znaczy inaczej, muszę, muszę przeliczyć, ile kasy będziecie jeszcze dostawać z questów, żeby wszystko wyrównać jakby ekonomicznie. Eee, jakbym dawał po... No dobra, przeliczę sobie to na spokojnie jeszcze poza odcinkiem, ale myślę, że jak za questa, za na przykład obrobienie banku będziecie dostawać tysiąc dolarów, e, to będzie to ok, bo to wiadomo, za takie tysiąc dolarów będziecie mogli, za kilka takich questów będziecie mogli sobie już jakiś sprzęt fajny kupić. Tak, to myślę, żeby było dobre. Za obrobienie banku tysiąc dolarów to chyba byłaby dobra suma. Wtedy możecie sobie kupić, nie wiem, dziesięć staków na przykład amunicji do shotguna. E, wiadomo, questy wykonuje się w grupie, więc każdy z Was będzie mieć po tysiąc dolarów na głowę, a im więcej Was pójdzie, tym łatwiej będzie Wam wykonać. Mhm. E, tutaj mamy Carmastera. Carmaster, wiadomo, autko można kupić za tysiaka, e, prawo jazdy za dwa. Raz kupujecie prawo jazdy, macie na zawsze. E, oczywiście wszystkie uprawnienia, które kiedyś ktoś miał, wszystko zniknie, więc to i tak będziecie musieli odnowić te prawo jazdy. Krótko <laughs> mówiąc, zabrali wam albo się skończyły. E, samochód za tysiaka, obniżyłem cenę mm, trzykrotnie. I tu mamy jeszcze kogoś takiego jak doktora. Klikacie prawym na doktorze, to jest lekarz i możecie sobie od niego kupić miksturki leczenia, które na pewno będą Was wspierały w walce. E, miksturka siły też, wiadomo, z baseballa przyciągniecie więcej znacznie. E, pokażę Wam szybko span. Na spanie są też dwie e, skrzyneczki. To jest pierwsza z nich, tu są kije baseballowe nielimitowane. Otwieracie i macie kij baseballowy z fajnym sharpnessem. E, no, dobra, niech sobie leży, ja go mogę zabrać, ale jak otworzycie, to znowu będzie kolejny. One są nieskończone. No i tutaj macie raz na dzień, możecie wziąć podstawowy pistolet, czyli ten najsłabszy z pistoletów, właśnie ten. E, bierzecie go i kilka naboi gratis.
No i możecie już tam pierwszą bronią sobie pierwsze strzały jakby zadać. Oczywiście dużo nie poszalejecie, bo no, to, to są dwa magazynki i to jest koniec. O, no w sumie może nawet kilka więcej. Aha, bo miałem jeszcze naboje dodatkowe. E, ale nie poszalejecie sobie z tą bronią, bo, bo to jest powiedzmy broń za darmo, a naboje trzeba jakby zdobyć. Naboje będą w skrzyneczkach. Mm, wszystkie skrzyneczki, które kiedyś były broni, będą teraz tam naboje, amunicja. Na pewno broni nie znajdziecie w żadnych skrzynkach na mapie. E, na to trzeba będzie sobie zapracować właśnie tutaj e, zabijaniem, nie wiem, jakiejś mafii i tak dalej. Mm. Wiadomo, nie chodzi o to, żeby każdy od razu miał wszystkie najlepsze bronie, bo to by było bez sensu. Każdy by robił questy, które by nie stanowiły żadnego wyzwania. Wszystko musi być zrobione jakby progresowo, czyli im dłużej walczycie, im dłużej się staracie, tym lepszy sprzęt będziecie mieli i tym większy szacun na mieście. Gangi wprowadzę też w niedalekiej przyszłości. Znaczy niedalekiej przyszłości, pewnie dzisiaj, jutro coś przysiedzę i zacznę kombinować. Na pewno gangi nie będą miały na celu claimowania terenów, czyli nie będziecie przejmować żadnego terenu, takich komend na pewno nie będzie. Gang będzie miał, gang będzie tylko po to, abyście nie mogli atakować na przykład swoich przyjaciół. Czyli krótko mówiąc, jak teraz idziecie na questa, nie wiem, obrabiania banku, to oczywiście jest friendly fire. Jeśli będziecie strzelać do swoich kumpli, no to zaatakujecie ich i wtedy oni będą tracić życie. Więc e, jeśli będziecie mieli powiedzmy gang, to wtedy obrażeń kumplom zadawać nie będziecie i to będzie tak jakby troszeczkę takie ułatwienie dla gangów po prostu. Mm, co jeszcze? No chyba na chwilę obecną tyle. O, ale dobiegliśmy do Putina przypadkiem, więc pokazuję wam Putina. Tu jest Putin. Taką furką przyjechał. Eee, no i co? A, a to jest teatr. I tam w teatrze też jest Big Boss dalej. Ten, który był kiedyś. Pyk. Tam też jest quest na rozwalanie Big Bossa. On akurat dość łatwy jest. Eee, można też na dystans ze snajperki ściągnąć. Eee, I jeszcze jednego trzeciego N P C wam pokażę, który też się znajduje tutaj nieopodal. I to jest właśnie jedyny, który właśnie przeskakuje się przez to. I to jest jedyny, który, Marcelus, który, którego trzeba mieć auto, żeby tam przeskoczyć i u niego wziąć questy. Tutaj jest nawet informacja, aby dostać się do Marcelusa, użyj auta i przeskocz przez pętlę nad tobą. Czyli właśnie tam. Mm. A tutaj jeszcze powinni się spawnować Sycylijczycy? Nie, nie Sycylijczycy. Mm. Nie też, nie Triada. Kurczę, tutaj ktoś się spawnuje zawsze, ale nie pamiętam. Na pewno Isis chyba. O, Isis. Mm, I tutaj będzie chyba Dragon biegał. Akurat go w tym momencie nie ma. Ale generalnie tutaj też biega taki boss, którego trzeba zabić jako quest. Tak czy inaczej znajdziecie wszystko. O, jest Isis. Eee, tak czy inaczej znajdziecie wszystko, bo to jest tylko kwestia czasu, aż no dogracie troszeczkę. Po, pogracie na serwerze, pobiegacie po mapie. Ta mapa nie jest aż taka gigantyczna, jakby się wydawało. Eee, Będę polecał Wam też modyfikację, która, która pokaże taką minimapę w grze. Na pewno nagram też odcinek, jak to dograć. No i na tej mapie będziecie sobie mogli wtedy zaznaczać na przykład, gdzie jest jaki boss i tak dalej, i tak dalej. Co na pewno ułatwi Wam poszukiwania w mieście i wszystko zrobicie szybciej. No i cóż, ja się z Wami będę żegnał. Z mojej strony to będzie wszystko. Dzięki serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Dajcie łapkę w górę, jeśli, e, jeśli czekacie na ten update, jeśli chcecie zagrać na tym G T A, to będę wiedział po prostu, że Wam bardziej zależy, żebym bardziej się spiął, chociaż i tak daję z siebie sto dwadzieścia procent, bo no, no life akurat przy tym trybie. Mm, inaczej. Nie jest tak, że często siedzę przy, i, i, i po prostu nic nie robię, tylko robię te tryby. Ale jak już się wciągnę, tak jak przy R P G u się wciągnąłem, to tak teraz przy tym G T A sto procent normy daje, więc no, kompresja czasu będzie znacząca, czyli nie będę tego trybu robił miesiąc czy dwa, tylko go zrobię jeszcze może w kilka dni, bo już kilka dni go robię. Eee, I, i myślę, że spodoba się wszystkim. Ale dobra, to pozostawiam Wam do oceny. Eee, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Jeśli się podobało, dzięki za tą łapkę. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrówka. Cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!